Pani Dziobek. Opis postaci. Kacze opowieści tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Wygląd. Pani Dziobek ma siwe włosy, okulary, fioletową suknię, biały fartuch i fioletowe buty. Charakter, inteligencja. Jeśli chodzi o charakter, to pani Dziobek jest miła, uprzejma, pracowita. Zależy jej również na dobrym wychowaniu siostrzeńców. A co do inteligencji, to nie jest ani specjalnie za głupia, ani za mądra, tak w sam raz. Obejrzcie sobie teraz te dwa klipy wideo, wideo, które są a propos pracowitości.
Żebyście się przebrali. Proszę. Nie denerwujcie mnie! Szybko włóżcie marynarki, zanim przyjdzie reporterka. Chłopcy, wracać! Co w was wstąpiło? Dlaczego nie chcecie włożyć odświętnych mundurków? Dziennikarka będzie tu lada chwila.
Ej, Bąbel, zabierz ode mnie tę starą wariatkę!
O, więcej do kina nie pójdziecie, że też wam nie wstyd. Je się o wiele lepiej. Tasiu, bierzmy się za obiad.
Tak jak w domu, babciu?
Tak, skarbie. A teraz wbij dwa jajka do miski. O, dziękuję, kochanie. Teraz wsyp trochę mąki do drugiej miski, dobrze? O, prosiłam tylko o dwa jajka, kotku. La, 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 la.
Gdzie mieszka i gdzie pracuje? Pani Dziobek mieszka w rezydencji Sknerusa i tam też najczęściej pracuje. Rodzina. Najbliższą rodziną pani Dziobek jest jej wnuczka Tasia. Kacze opowieści dwa tysiące siedemnaście. Wygląd. Pani Dziobek ma siwe włosy, duże czarne okulary, jasno-fioletową koszulę, ciemnofioletową marynarkę, biały fartuch, szare spodnie, szare rajstopy i czarne buty. Charakter, inteligencja. Pani Dziobek jest pracowita, oschła, jest łatwiej ją zdenerwować niż w starych kaczych opowieściach. A co do inteligencji, jest mądra oraz rozsądna. Gdzie mieszka, gdzie pracuje? Pani Dziobek, Dziobek pracuje najczęściej w rezydencji Sknerusa i raczej też tam mieszka.
Rodzina. I tutaj również najbliższą rodziną pani Dziobek jest Tasia. Kim była? Pani Dziobek była kiedyś agentką brytyjskiego wywiadu. Dajcie znać, co sądzicie o tej postaci, a w następnym odcinku zajmiemy się jej wnuczką, czyli Tasią.